Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak zacząć inwestować, mając niewielkie pieniądze? Wielu uważa, że aby wejść do świata inwestycji, potrzeba fortuny, jednak jest to dalekie od prawdy. Już za 100 zł możesz zrobić pierwszy krok w kierunku budowania bogactwa. A kto lepiej nas zainspiruje niż Warren Buffett, jeden z największych inwestorów wszechczasów? Dzisiaj pokażę Ci, jak zacząć od zera i zamienić tę niewielką kwotę w szansę na zmianę swojego życia finansowego. Zostań ze mną do końca, ponieważ strategie, którymi się podzielę, mogą być punktem zwrotnym, na który czekałeś. Po pierwsze, czy subskrybujesz kanał? W kolejnych filmach będziesz mieć dostęp do ekskluzywnych treści, które zrewolucjonizują Twoją edukację finansową i poprowadzą Cię ku wolności, o której zawsze marzyłeś. Nie daj się pominąć. Kiedy myślimy o inwestowaniu, wiele osób odczuwa strach. Być może zastanawiasz się, 100 złotych to tak mało, jak to może zmienić. To pytanie jest uzasadnione, ale pozwól, że powiem Ci coś, co zmieni Twoją perspektywę. W inwestowaniu nie chodzi o to, ile zaczynasz, ale o nawyk, który budujesz. Warren Buffett zaczynał od niewielkich kwot, stosując dyscyplinę i cierpliwość, aby zbudować swoją fortunę. Najpierw porozmawiajmy o koncepcji odsetek składanych. Wyobraź sobie, że twoje pieniądze są nasionem. Jeśli ją posadzisz i regularnie podlejesz, będzie rosła. To samo dzieje się z zainwestowanymi pieniędzmi. Jeśli zainwestujesz 100 zł w inwestycję, która przynosi 10% zwrotu w skali roku, to za 10 lat jej wartość wzrośnie ponad dwukrotnie. Teraz pomyśl, co by było, gdybyś mógł dodawać do tego małe ilości. Jedną z najlepszych opcji na start od 100 zł są fundusze ETF, fundusze indeksowe. Fundusze te pozwalają na inwestycje w wiele akcji jednocześnie, zmniejszając ryzyko. Ponadto mają niskie opłaty, co jest idealne dla tych, którzy dopiero zaczynają. Zanim jednak zainwestujesz, ważne jest, aby zrozumieć, gdzie lokujesz swoje pieniądze. Dlatego sprawdź, jakie fundusze ETF są dostępne w Twoim regionie. Gotowy na kolejny krok w kierunku wolności finansowej? Dołącz do naszej ekskluzywnej społeczności na Telegramie. Poznaj skuteczne strategie i nawiąż kontakty z ludźmi zdeterminowanymi na rozwój finansowy. Kliknij przypięty link i odmień swoje życie finansowe już teraz. Inną alternatywą jest inwestowanie w edukację finansową. Tak, zgadza się. Część tych 100 zł wykorzystaj na zakup książki lub skorzystaj z kursu o finansach osobistych i inwestycjach. Im więcej posiadasz wiedzy, tym lepsze będą Twoje decyzje w przyszłości. Pamiętaj, zwrot z tego typu inwestycji nie jest natychmiastowy, ale jest niezwykle cenny. A teraz chcę, żebyście się przez chwilę zastanowili. Co Cię powstrzymuje przed rozpoczęciem inwestowania? Często paraliżuje nas strach przed nieznanym lub przekonanie, że jest to skomplikowane. Ale prawda jest taka, że pierwszy krok jest zawsze najtrudniejszy.
Warren Buffett nie urodził się, wiedząc wszystko o inwestowaniu. Uczył się, ćwiczył i wytrwał. Kiedy o tym myślisz, chcę zadać Ci ważne pytanie. Jeśli nie zaczniesz dzisiaj, to kiedy to zrobisz? Ile okazji przegapiłeś, bo myślałeś, że nie jesteś gotowy? Pamiętaj, czas jest Twoim największym sprzymierzeńcem w inwestycjach. Im szybciej zaczniesz, tym większe nagrody w przyszłości. A teraz wyobraźcie sobie, że za rok spojrzałeś wstecz i zdałeś sobie sprawę, że zacząłeś inwestować, mając zaledwie 100 złotych. Jak byś się czuł? Dumny, prawda? To jest uczucie, którego chcę, żebyś szukał. Teraz, gdy omówiliśmy kilka pierwszych strategii, wejdźmy jeszcze głębiej i zobaczmy, jak zamienić 100 złotych w solidny punkt wyjścia na drodze do bogactwa. Oczywiście skupimy się na podstawach nauczanych przez Warrena Buffetta, połączonych z nowoczesnymi praktykami, które możesz zastosować od razu. Inwestowanie bez planu jest jak jazda bez określonego celu. Na początku może to być zabawne, ale w końcu się zagubisz. Dlatego istotne jest stworzenie strategii inwestycyjnej. Wyjaśnijmy szczegółowo, jak to zrobić. Pierwsze. Ustal swój cel finansowy. Każda inwestycja musi mieć jasny cel. Zadaj sobie pytanie, po co inwestuję te 100 złotych? Czy ma to na celu krótkoterminowy cel, na przykład zakup czegoś konkretnego? A może chcesz zacząć budować długoterminowe bogactwo? Zdefiniowanie tego pomoże Ci wybrać właściwą inwestycję. Drugie. Określ swój profil inwestora. Czy jesteś konserwatywny, umiarkowany czy odważny? Zasadniczo oznacza to, jaki jest Twój poziom komfortu w podejmowaniu ryzyka. Jeśli wolisz bezpieczeństwo, możesz zdecydować się na inwestycje o stałym dochodzie. Jeśli chcesz zaryzykować trochę więcej w zamian za wyższe zyski, dobrym rozwiązaniem mogą być akcje lub fundusze wielorynkowe. Trzeci, dywersyfikuj. Nawet mając niewielkie pieniądze, dywersyfikacja oznacza, że nie należy wkładać wszystkich jajek do jednego koszyka. Nawet za 100 zł możesz inwestować w różne rodzaje aktywów, takie jak fundusze ETF i instrumenty o stałym dochodzie, aby zminimalizować ryzyko. Warren Buffett zasłynął ze stwierdzenia, że giełda to mechanizm służący do transferu pieniędzy od niecierpliwych do cierpliwych. Oznacza to, że w świecie inwestycji czas jest Twoim największym sprzymierzeńcem. Zróbmy proste ćwiczenie. Wyobraź sobie, że co miesiąc inwestujesz 100 zł w aktywa, które w skali roku przynoszą stopę zwrotu 10%. Za 30 lat będziesz mieć ponad 200 tysięcy złotych dzięki mocy odsetek składanych. To pokazuje, że rozpoczęcie nawet od niewielkiej kwoty może z czasem prowadzić do zaskakujących rezultatów. Tematem, który wielu uważa za kontrowersyjny, ale warty zgłębienia, jest inwestowanie w kryptowaluty. Za 100 zł możesz kupić ułamki walut takich jak Bitcoin czy Ethereum.
Jednakże niezwykle istotne jest zrozumienie ryzyka, jakie się z tym wiąże. Kryptowaluty są niezwykle zmienne, co oznacza, że ich wartość może gwałtownie wzrosnąć lub spaść w krótkich okresach. Ale dla tych, którzy chcą się uczyć i akceptować ryzyko, mogą być interesującą alternatywą. Kluczem jest to, aby nigdy nie inwestować więcej, niż jesteś skłonny stracić. Jednym z najlepszych sposobów zapewnienia kontynuacji inwestycji, nawet przy napiętym budżecie, jest automatyzacja finansów. Oznacza to skonfigurowanie konta bankowego lub platformy inwestycyjnej w celu comiesięcznego transferu stałej kwoty do funduszu lub aktywa. Nawyk najpierw płacenia sobie jest jednym z najpotężniejszych sekretów gromadzenia bogactwa. Dzięki temu nie musisz się martwić o pamiętanie o inwestowaniu. Dzieje się to automatycznie, a resztę pracy wykonuje za ciebie czas. Nowoczesne platformy mikroinwestycyjne zmieniają zasady gry dla tych, którzy mają mało pieniędzy na początek. Dzięki nim możesz inwestować grosze pozostałe z codziennych zakupów. Działa to w ten sposób. Dokonujesz zakupu za 9 zł 50 groszy, a platforma zaokrągla to w górę do 10 zł, inwestując pozostałe 50 groszy. Może się to wydawać niewielkie, ale te kwoty skumulowane w czasie stają się sumą znaczącą. To praktyczny sposób na przekształcenie małych wydatków w duże możliwości. A teraz chcę, żebyś się zastanowił, jaką historię opowiadasz sobie na temat pieniędzy i inwestycji. Wiele osób uważa, że nie mogą inwestować, ponieważ nie mają wystarczającej ilości pieniędzy lub nie rozumieją tematu. Są to jednak tylko ograniczające przekonania. Pomyśl o Warrenie Buffettem. Nie urodził się bogaty i na początku nie był też geniuszem inwestycyjnym. Tym, co go wyróżniało, była determinacja w nauce i działaniu, nawet jeśli zaczynał od małych rzeczy. I ty możesz zrobić to samo. A teraz zadam ci pytanie. Jak wyobrażasz sobie swoje życie finansowe za 5 lat, jeśli dziś zaczniesz od 100 złotych? Jakie to uczucie spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak wiele udało ci się zbudować? To jest wizja, o której chcę, abyście mieli na uwadze, gdy będziemy posuwać się naprzód. Jeśli istnieje jedna cecha, którą Warren Buffett zawsze podkreśla jako niezbędną w świecie inwestycji, jest nią konsekwencja. Często powtarza, że sukces finansowy nie polega na jednorazowym zrobieniu czegoś niezwykłego, ale na konsekwentnym realizowaniu podstaw w miarę upływu czasu. Wyobraź sobie, że zdecydowałeś się co miesiąc inwestować 100 złotych. W pierwszym miesiącu może się to wydawać nieistotne, w drugim wciąż mały, ale z biegiem lat ta konsystencja tworzy efekt kuli śnieżnej. To samo dotyczy Twoich nawyków finansowych. Sekret polega na stworzeniu systemu działającego na autopilocie. Oto prosty plan. Pierwszy. Odłóż 10% tego, co zarabiasz miesięcznie i przeznacz je na inwestycje. Drugą, ustaw automatyczny przelew na swój rachunek inwestycyjny. Trzeci. Wybierz aktywa zgodne z Twoimi celami i profilem ryzyka.
Dzięki temu stanie się to regularną praktyką, eliminujesz potrzebę podejmowania powtarzających się decyzji i unikasz ryzyka zapomnienia o inwestycji. Warren Buffett jest mistrzem w identyfikowaniu dobrych okazji inwestycyjnych i możesz zastosować te same zasady nawet przy niewielkich kwotach. Aby to zrobić, ważne jest zrozumienie pojęcia wartości wewnętrznej. Wartość wewnętrzna składnika aktywów to jego rzeczywista wartość, biorąc pod uwagę jego potencjał wzrostu i zysku. Buffett uczy, że aby bezpiecznie inwestować, trzeba kupować aktywa, które są dyskontowane na rynku, czyli których aktualna cena jest niższa od ich wartości wewnętrznej. Jak to zastosować w praktyce za 100 zł? Oto kilka wskazówek. Poszukaj solidnych firm o ugruntowanej pozycji, najlepiej tych, które znasz i którym ufasz. Przestudiuj swoje sprawozdania finansowe, zyski i prognozy wzrostu. Skorzystaj z bezpłatnych narzędzi online, aby ocenić, czy aktualna cena akcji jest uczciwa. Jeśli nie czujesz się komfortowo przeprowadzając tak szczegółowe analizy, inwestowanie w fundusze ETF pozostaje doskonałą alternatywą. Oferują automatyczną dywersyfikację i są zarządzane przez ekspertów. Najważniejszą lekcją, którą wiele osób przeocza, jest to, że najlepszą inwestycją, jaką możesz dokonać, jest inwestycja w siebie. Warren Buffett zawsze powtarza, że wiedza to kapitał, którego nikt nie może ci odebrać. Za 100 zł możesz. Kup książkę o finansach i inwestycjach. Weź udział w warsztatach lub kursie online. Subskrybuj platformę wiadomości finansowych. Te małe kroki zwiększają poziom zrozumienia i pewności siebie, co pozwala na podejmowanie mądrzejszych decyzji w przyszłości. W świecie inwestycji ryzyko jest nieuniknione. Istnieje jednak duża różnica pomiędzy podejmowaniem skalkulowanego ryzyka a podejmowaniem niepotrzebnego ryzyka. Jak już wspomnieliśmy, dobrą strategią zarządzania ryzykiem jest dywersyfikacja. Ale ważne jest również zrozumienie pojęcia marginesu bezpieczeństwa, którego szeroko bronił Buffett. Margines bezpieczeństwa to poduszka, którą tworzysz, aby chronić swoją inwestycję przed nieoczekiwanymi spadkami. Na przykład, jeśli inwestujesz w akcje, wybierz te spółki, które mają historię stałych zysków i niskiego zadłużenia. W ten sposób, nawet jeśli rynek napotka trudności, twoja inwestycja będzie lepiej chroniona. Mało omawiany, ale niezwykle skuteczny sposób na rozwój finansowy to otaczanie się ludźmi o podobnych celach. Dołącz do grup internetowych lub społeczności lokalnych skupionych na finansach i inwestowaniu. To nie tylko motywuje, ale także stwarza okazję do nauki i wymiany doświadczeń. Często najlepsze pomysły pochodzą z nieformalnych rozmów z ludźmi, którzy stoją przed wyzwaniami podobnymi do Twoich. Teraz wyobraź sobie wpływ Twoich inwestycji nie tylko na Twoje życie, ale także na życie otaczających Cię osób. Kiedy zaczynasz budować bogactwo, stwarzasz możliwości pomocy swojej rodzinie, wspierania ważnych celów, a nawet inspirowania innych, aby podążali tą samą ścieżką.
To jest prawdziwe dziedzictwo finansowe. Wykorzystanie zgromadzonej wiedzy i zasobów, aby coś zmienić. Dzięki tym strategiom możesz rozpocząć swoją podróż za 100 zł. Ale to dopiero początek. Następnym krokiem jest dalszy rozwój, uczenie się i doskonalenie swoich praktyk inwestycyjnych. Skoro już zacząłeś inwestować swoje pierwsze 100 zł, czas pomyśleć o skalowaniu swoich wysiłków. W końcu jak przekształcić początkową inwestycję w solidny portfel, zdolny do generowania pasywnego dochodu i zapewniający długoterminowe bezpieczeństwo finansowe? Właśnie tym zajmiemy się w tym bloku. To, co zrobisz ze zwrotem z inwestycji, jest tak samo ważne jak inwestycja początkowa. Jedną z najskuteczniejszych strategii przyspieszenia wzrostu majątku jest reinwestycja zysków. Spójrzmy na praktyczny przykład. Załóżmy, że zainwestowałeś w akcje, które wypłacają dywidendy. Dywidendy te mogą początkowo wydawać się niewielkie, ale jeśli będą konsekwentnie reinwestowane, stworzą potężny efekt kumulacji. Z biegiem czasu dywidendy zaczynają generować więcej dywidend, a cykl sam się napędza. Z biegiem czasu będziesz mógł jeszcze bardziej zdywersyfikować swój portfel. Niektóre kategorie inwestycji, które możesz rozważyć, to nieruchomości. Nawet przy niewielkim kapitale można inwestować w fundusze nieruchomości, które pozwalają na dywersyfikację w kierunku nieruchomości komercyjnych i mieszkalnych bez konieczności zakupu całej nieruchomości. Obligacje międzynarodowe. Globalne fundusze ETF lub fundusze inwestujące w zagraniczne gospodarki mogą chronić Cię przed wahaniami w lokalnej gospodarce. Firmy i startupy. Jeśli nie boisz się podejmować ryzyka, inwestowanie w małe firmy może być lukratywną okazją. Jak zawsze podkreśla Warren Buffett, edukacja finansowa nigdy nie powinna się kończyć. Skutecznym sposobem na rozwój jest poświęcenie czasu na zrozumienie trendów gospodarczych i nowych produktów finansowych. Jeśli na przykład chcesz zdominować giełdę, poświęć trochę czasu na poznanie następujących kwestii. Analiza techniczna. Jak identyfikować wzorce cenowe i przewidywać ruchy na rynku. Analiza fundamentalna. Jak ocenić wartość wewnętrzną przedsiębiorstwa na podstawie jej sprawozdań finansowych i prognoz na przyszłość. I nie lekceważ potęgi praktyki. Użyj symulatorów inwestycyjnych, aby przetestować strategię bez ryzykowania swoich pieniędzy. Wiele osób rezygnuje z inwestowania, bo uważa, że ma mało pieniędzy. Jednakże istotne jest, aby rzucić wyzwanie tej mentalności niedoboru. Każda zainwestowana moneta ma potencjał, aby urosnąć i mieć wpływ na twoje życie. Buffett twierdzi, że na początku swojej kariery kupował akcje niedowartościowanych spółek, bo taki miał kapitał. Z czasem zaczął inwestować w duże przedsiębiorstwa. Lekcja z tego jest jasna. Zacznij od tego, co masz i stopniowo ucz się rozwijać. Czy słyszałeś kiedyś o strategii uśredniania kosztów dolara?
Technika ta jest powszechnie zalecana przez inwestorów odnoszących sukcesy, w tym Warrena Buffetta. Polega na regularnym inwestowaniu określonej kwoty, niezależnie od ceny aktywa. Dlaczego to działa? Zmniejsza wpływ zmienności rynku. Zapobiega próbom odgadnięcia najlepszego momentu na inwestycje. Tworzy dyscyplinę, zamieniając inwestowanie w automatyczny nawyk. Jeśli co miesiąc przeznaczysz na inwestycje 100 zł, niezależnie od warunków rynkowych, kupisz więcej jednostek, gdy ceny są niskie, a mniej, gdy są wysokie. W dłuższej perspektywie skutkuje to z reguły korzystniejszą ceną średnią. Giełda to jeden z najpotężniejszych sposobów na pomnażanie pieniędzy. Jednak wielu początkujących inwestorów boi się wejść na ten rynek ze względu na jego pozorną złożoność. Dobra wiadomość jest taka, że przy odrobinie podstawowej wiedzy możesz śmiało zacząć inwestować. Oto kilka wskazówek, które ułatwią Ci wejście na rynek. Pierwsza. Zacznij od funduszy ETF, funduszy Exchange Traded Funds. Fundusze ETF przypominają koszyki akcji, umożliwiające inwestowanie w wiele spółek jednocześnie. Oferują natychmiastową dywersyfikację i mają niższe opłaty niż tradycyjne fundusze. Drugim priorytetowo traktuj solidne i niezawodne firmy. Buffett jest znany z inwestowania w firmy o udokumentowanym doświadczeniu w zakresie wzrostu, dobrego zarządzania i trwałej przewagi konkurencyjnej. Przykładami są duże firmy technologiczne, spożywcze lub energetyczne, które znasz i z których korzystasz na co dzień. Trzeci. Inwestuj z długoterminową wizją. Warren Buffett rzadko sprzedaje swoje akcje, chyba że firma ulegnie zasadniczym zmianom. Wierzy, że inwestowanie powinno być jak sadzenie drzewa. Najlepsze efekty przychodzą z czasem. Inwestowanie to nie tylko liczby, chodzi także o emocje i zachowanie. Wielu inwestorów popełnia błędy, ponieważ działają impulsywnie w chwilach euforii lub paniki. Buffett często przestrzega przed podążaniem za stadem. Kiedy wszyscy gorączkowo kupują, on jest ostrożny. Kiedy wszyscy wpadają w panikę i sprzedają, on widzi możliwości. Jak to zastosować? Zachowaj spokój w czasach zmienności. Pamiętaj, że rynek idzie w górę i w dół, ale długoterminowy trend historyczny jest wzrostowy. Opracuj plan i trzymaj się go. Posiadanie jasnej strategii pomaga uniknąć impulsywnych decyzji opartych na strachu lub chciwości. Stale się dokształcaj. Im więcej wiesz o aktywach, w które inwestujesz, tym pewniej będziesz się czuł, przeciwstawiając się presji rynkowej. Wyobraź sobie regularne otrzymywanie pieniędzy bez konieczności pracy na nie. Taka jest koncepcja dochodu pasywnego i jest to jeden z filarów budowania bogactwa. Oto niektóre sposoby generowania dochodu pasywnego. Dywidendy z akcji. Dochodowe spółki często rozdzielają część swoich zysków akcjonariuszom. Fundusze nieruchomości, FII, wypłacają inwestorom miesięczny lub kwartalny dochód. Opłaty licencyjne z tytułu własności intelektualnej. Jeśli napiszesz książkę, utworzysz kurs lub opracujesz coś oryginalnego, możesz na tym wielokrotnie zarabiać.
Wynajem nieruchomości. Jeśli jesteś właścicielem nieruchomości, wynajmowanie jej jest sposobem na generowanie stałego strumienia dochodów. Programy partnerskie. Promowanie produktów lub usług online może generować powtarzające się prowizje bez konieczności dokonywania dużej inwestycji początkowej. Ponowne inwestowanie zarobionego dochodu pasywnego jeszcze bardziej przyspiesza wzrost Twojego majątku. W miarę postępów w życiu finansowym ważne jest regularne przeglądanie swoich inwestycji i celów. Zadaj sobie pytanie: czy moje aktywa są zgodne z moimi długoterminowymi celami? Czy podejmuję niepotrzebne ryzyko? Czy warto odkryć nowe możliwości? Warren Buffett stale analizuje swoje decyzje inwestycyjne, ale zawsze mając na uwadze długoterminową perspektywę. Wierzy, że sukces finansowy nie wynika z impulsywnych działań, ale z przemyślanych i zaplanowanych wyborów. Buffett unika dokonywania korekt w oparciu o tymczasowe trendy lub ruchy rynkowe, które mogą być ulotne. Zamiast tego skupia swoją uwagę na fundamentalnych zmianach w aktywach, oceniając ich długoterminowy potencjał wzrostu. Takie podejście pozwala mu solidnie i konsekwentnie budować majątek. Dziękuję za obejrzenie. Gotowy na kolejny krok? Dołącz do naszej ekskluzywnej społeczności na Telegramie i skorzystaj z możliwości nawiązania kontaktu z ludźmi, którzy mają ten sam cel – rozwój finansowy. Wymieniaj się doświadczeniami, poznaj cenne strategie i przyspiesz swoje wyniki. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić komentarz pod filmem i zasugerować tematy, które chciałbyś zobaczyć. Razem odmienimy Twoje życie finansowe i osiągniemy sukces. W tej podróży liczy się każdy krok i nie musisz iść sam. Nadszedł czas, aby zainwestować w swoją przyszłość i nawiązać kontakt ze społecznością, która zrobi różnicę. Do następnego filmu.